ChatGPT jest z nami od prawie półtora roku. Za pomocą tego narzędzia okazało się, że można w bardzo łatwy sposób, za pomocą wydania prostego polecenia, tworzyć tekst, tworzyć obrazy, tworzyć dźwięki, filmy itd. Jako uczelnia idąca z duchem czasu stwierdziliśmy, że to jest idealne narzędzie, żeby wpleść je w nasz proces dydaktyczny. Stworzyliśmy cały ekosystem, w którym wykorzystujemy sztuczną inteligencję, generatory treści do nauczania. Zarówno mamy oficjalny dokument polityki, która reguluje, w jaki sposób należy wykorzystywać te nowe narzędzia, ale też mamy napisane w przystępny sposób poradniki i dla studentów, i dla wykładowców, mówiące o tym, jakie korzyści, ale też jakie zagrożenia wiążą się z korzystaniem z tych nowoczesnych środków technologicznych. Zapoznajcie się z naszymi dokumentami. ChatGPT i inne narzędzia to świetny sposób na nowe otwarcie w dydaktyce. I my, jako nowoczesna uczelnia, w to właśnie nowe otwarcie idziemy.